Generalnie kody kulturowe to jest pojęcie stworzone przez francuskiego antropologa i biznesmena. Nie podam ci nazwiska, bo nie znam francuskiego i nie chcę <laughs> tutaj teraz tego źle wypowiedzieć. Natomiast on swego czasu zaczął badać jeszcze w takim tradycyjnym eksporcie i biznesie, dlaczego gdy mówi o pracy, to inaczej postrzegają te wątki Amerykanie, a inaczej Japończycy, tak? Czy o miłości, to też inne kultury mówią inaczej, nawet w przekazach reklamowych tradycyjnych.
Mhm.
I wtedy zaczął badać te kody kulturowe i to jest takie, taki system operacyjny, który działa u każdego z nas w tle. My go nie widzimy, my nawet o nim nie myślimy.
Mhm.
Ale wychowałeś się w konkretnej kulturze, wychowałeś się w konkretnym miejscu, otaczały cię też rzeczy wokół i pewne wybory są dla nas naturalne. I dlatego, gdy robimy strategię na Polskę, jest nam łatwiej to zrobić, bo jakby tutaj nie mamy przeciwwskazań. I tak się zastanawiamy, co dotrze do klientów z danego pokolenia na przykład, tak?
Mhm.
Bo to też różnicujemy. Natomiast już jakby pewne rzeczy z automatu wiemy, czy tworzymy nawet po prostu bez jakiegoś większego rozkminiania, chociażby call to action na, na reklamach.
Mhm.
Ale w każdej kulturze wygląda to inaczej. I to jest rzecz, o której bardzo często zapominamy, że inaczej wygląda kolorystyka, że inaczej, która trafia do klienta faktycznie, że oni inaczej spędzają czas wolny, że pewne inne komunikaty pójdą, że na przykład to call to action w krajach bałkańskich, ono się powinno odnosić do emocji i odczuć, ale na przykład w Czechach już fajnie jak daje jakąś taką konkretną wartość i, precyz- i precyzyjność.